Mój osobisty ranking zespołów po testach w Bahrajnie, a także Wolff kontra Ben Sulayem w wyborach na prezydenta FIA. Zaczynamy. Partnerem w oku padoku jest Rankomat.pl, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na potestowy odcinek w oku padoku, praktycznie prosto z samolotu. Muszę nagrać ten odcinek, no ale tematów trochę się nazbierało. W związku z czym spróbujemy to wszystko dzisiaj podsumować, tak? Będzie o wynikach testów i o moim rankingu, jak ja to widzę. Będzie o tym, że wyrósł kandydat, kandydatka w wyborach na prezydenta, prezydentkę FIA, czyli Susie Wolff, bo pewnie pomyśleliście o Toto Wolffie, no to to prostuję, żeby nie było za bardzo clickbaitowe. Będzie o Lewisie Hamiltonie, który może się ścigać do 50. No i jeszcze jeden wątek związany z Mercedesem, to wszystko po kolei. W takim razie, jeśli pozwolicie, zaczynamy od testów w Bahrajnie. Dorzucę też spostrzeżenia związane z Ramadanem, bo to też było dosyć interesująco. Jeżeli chodzi o same testy, to oczywiście nie przekonamy się, kto na ile blefował, a kto na ile miał jakieś problemy, ale z całą pewnością można powiedzieć, zaczynając od dołu, że Sauber był jedynym zespołem, który nie poprawił się rok do roku i że notowali gorsze czasy. No to o czym świadczy i to będzie dla nich sezon na przeczekanie. Jeżeli chodzi z kolei o to, kto zrobił najmniej okrążeń, bo to też jest dosyć interesujące, Red Bull i Aston Martin. O, i nad tym trzeba by się było zastanowić. Kto zrobił największy postęp w osiągach czasowych? Alpine, Williams, no a potem blisko siebie są dosyć Red Bull, McLaren, Haas, Aston Martin, Mercedes, Ferrari i Racing Bulls i tak jak mówiłem, Sauber bez postępów. Słuchajcie, z testami jest tak, że już wielokrotnie o tym mówiliśmy i mówiłem i dziękuję wszystkim, którzy uczestniczyli w live razem z Mikołajem Sokołem zaraz po ostatnim dniu testów. No, że jest sporo zamieszania i tak trudno to jeden do jednego dopasować. Ja to trochę zgrupuję, jeśli pozwolicie, więc zaczniemy od tego i czekam też na wasze opinie. Jak wy to widzicie, jaki jest wasz ranking, kto jest najlepszy, kto jest najsłabszy. McLaren bezapelacyjnie najlepiej się czuł, dużo przejechanych okrążeń, dobre tempo wyścigowe, dobre tempo na pojedynczym okrążeniu, ewolucja samochodu z zeszłego roku. Oni są na ten moment faworytami, uważam, że są na pierwszym miejscu. Później mam problem. Dlaczego? Red Bull, Ferrari i Mercedes są gdzieś tam blisko siebie i niuanse ich różnią. Red Bull rozwijał samochód i tak naprawdę na początku testów byli zadowoleni, potem mniej. To znaczy wtedy, kiedy zaczęli podkręcać tempo, wtedy się okazało, że nie jest tak kolorowo, jak im się wydawało i mają problemy. I samochód zachowuje się nerwowo. Pomysł był taki i cała idea, żeby on zachowywał się lepiej niż w zeszłym sezonie, miał szersze okno pracy. Nie do końca to się na razie udało. Ferrari z zupełnie nową konstrukcją samochodu, najbardziej zmieniony właściwie ze wszystkich zespołów.
Wydaje mi się, że tak. Po pierwsze, ten samochód też się nerwowo zachowywał. Po drugie, oni będą potrzebowali najwięcej czasu, żeby zrozumieć ustawienia potrzebne w tym samochodzie, no bo zaczynają z pewnego rodzaju nowym projektem. W innych zespołach, ponieważ to jest ewolucja, łatwiej im jest zrozumieć, co z czego wynika. Ferrari będzie potrzebowało trochę więcej czasu i to jest trochę wróżenie z fusów. Znajdą te ustawienia, one zadziałają, czy też nie znajdą i nie zadziałają. Nie mamy zielonego pojęcia, potencjał w tym samochodzie jest i to jest to, z czego cieszył się Lewis Hamilton i dlatego był taki uśmiechnięty, bo czuje, że jest prędkość, czuje się lepiej niż w Mercedesie, ale na ile będzie stać Ferrari, ciągle jeszcze nie wiemy. I Mercedes, który też zrobił duże postępy i George Russell i Kimi Andrea Antonelli byli bardzo zadowoleni. Toto Wolff też był w sumie zadowolony. To, z czym mieli największy problem, to zużywanie opon w tempie wyścigowym. Czy sobie znowu z tym poradzą, czy też nie, nie wiadomo. Zrobili postęp i to jest dla nich bardzo dobra wiadomość. Później robi się super interesująco, dlatego że z Astonem Martinem nie do końca wiemy, czego się spodziewać, ale uważam, że oni zaliczą zjazd w tym sezonie. Bardzo duże postępy zrobił Williams i Alpine. Ja bym zrobił chyba taką grupę: Williams, Alpine i Aston Martin. Takie zbiłbym trzy zespoły, później Haas i Racing Bulls i na samym dole Sauber. Z Haasem też nie wiadomo, no bo oni dużo testowali na dłuższym dystansie, z większą ilością paliwa. Nie wiemy do końca, na co ich stać. Mieli też problemy, bo tam odleciała pokrywa silnika w samochodzie Olego Bearmana. Co się już wcześniej zdarzyło podczas tego dnia filmowego? Czyżby przesadzili z jakością materiałów, to znaczy tak bardzo chcieli zbić wagę, że ucierpiała na tym jakość materiałów i w związku z tym są takie podatne na tego typu historie, czy coś innego szwankuje. Muszą to z całą pewnością naprawić, ale Ayao Komatsu zdaje sobie z tego sprawę i na pewno sobie z tym poradzi. Jak wam się podobały testy? Kto oglądał? Kto nie? Jakie były wasze wrażenia? Co wam się podobało? Co wam się nie podobało? Ja zaraz przejdę do tego, co później się działo. Jeśli pozwolicie, to jeszcze kilka wrażeń swoich z tych testów. Naprawdę były dla nas super trudne, bo była kumulacja różnych wydarzeń. No to już wiecie, że zginął mi bagaż pierwszego dnia, co jest uciążliwe, no bo trudno było w dresie gdzieś tam <laughs> nadawać do telewizji, trzeba było robić szybkie zakupy, czekać na tę walizkę. Zarekwirowali nam, zatrzymali na lotnisku na jakiś czas sprzęt do nadawania live. To jest takie specjalne urządzenie i postanowili w Bahrajnie, że muszą tam je dogłębnie sprawdzić, mimo że używamy go od dawna. No to się okazało, że z tym był problem i nie mogliśmy, no musieliśmy czekać, aż nam wydadzą to urządzenie. Co tam się jeszcze wydarzyło? Wszystko, co się działo na torze. <laughs> Awaria prądu, krzesło na torze, autobus na torze, rozbita szyba, rany. No ile rzeczy takich można sobie wyobrazić. Ramadan się zaczął. Nigdy w życiu nie byłem świadkiem rozpoczęcia się Ramadanu. Nie wiedziałem do końca, czego się spodziewać. Ramadan rozpoczął się w piątek już po testach, czyli tak na styk właściwie z testami, z końcem testów. No i to jest tak, że tak naprawdę w Manamie życie zamarło. To znaczy wszystkie restauracje wszędzie są zamknięte, otwierane są po zachodzie słońca, czyli akurat wtedy, kiedy byliśmy w okolicach 18. Śmieszna historia, bo wymeldowując się z hotelu, spotkaliśmy polską wycieczkę, która <laughs> pojawiła się w hotelu i się okazało, że nie za bardzo wiedzą, co ze sobą w ogóle zrobić, bo wszystko jest pozamykane też, że nikt im nie powiedział, że takie rzeczy się dzieją. Ciekawa sprawa jest jeszcze jedna. W przyszłym roku będą podwójne testy, no i Ramadan będzie zahaczał o te testy. W tym sezonie wiele pozmieniano ze względu na Ramadan. Termin testów, tu się wszystko zgodziło. Pierwszy wyścig w Australii to wiecie. Pierwszy wyścig w sezonie długodystansowych Mistrzostw Świata, tam gdzie Robert Kubica zajął drugie miejsce w Katarze, też przesunięty nie na weekend, tylko przed weekendem ze względu na Ramadan. No a w przyszłym roku te testy. I teraz gdzie zrobić te testy? Bo Ramadan też będzie w lutym i zachodzi na te planowane testy w Bahrajnie, a wcześniej mają zrobić testy gdzie? W Barcelonie? W styczniu? Czy na przełomie stycznia i lutego? Aj, no to już może być duże wyzwanie. Może być okej, a może się okazać, że po prostu jest tak zimno, że trudno jest takie miarodajne testy przeprowadzić, a te podwójne testy związane oczywiście ze zmianą regulacji technicznych. Lubię testy. Inna jest atmosfera w trakcie tych właśnie trzydniowych testów w Bahrajnie, znacznie mniejszy ruch na torze, łatwiej ze wszystkimi pogadać. Fajnie. Dużo oczywiście, jest dużo pracy w związku z tym, że jest pierwsza i druga część każdego dnia, 4 godziny plus 4 godziny, w związku z tym cały czas trzeba być w gotowości, cały czas trzeba o czymś opowiadać, ale w sumie to było fajne spotkanie. Miałem okazję pogadać między innymi z Kimim Antonellim i muszę przyznać, że sprawia wrażenie super fajnego kierowcy, bardzo młodego oczywiście jeszcze, natomiast bardzo świadomego wszystkiego, co się dzieje. Na torze pokazał swoją determinację w czasach jak najlepszych. To nie jest <laughs> najlepszy pomysł na testy, bo tam ważniejsza jest powtarzalność i to, żeby nie narobić jakichś kłopotów. Nie narobił żadnych kłopotów, więc tutaj wszystko udało się bardzo dobrze. Opowiadał fajną historię, nie wiem, czy zauważyliście. Może zauważycie jeszcze, zwróćcie na to uwagę. Na kierownicy Mercedesa pod wyświetlaczem są takie trzy przełączniki i ma je ustawione tak, żeby prezentowały flagę Włoch. Jak przyznał, przekonał go do tego jeden z inżynierów, Meksykanin zresztą. No i śmiesznie, bo jest flaga Meksyku i Włoch, to są przecież takie same barwy, więc tam przy okazji Meksyku zrobią jakąś drobną zmianę, żeby też uhonorować jednego z tych inżynierów. No i co tam jeszcze? W świetnej formie Lando Norris bardzo chętnie odpowiadał na różne pytania. Przy okazji tych spotkań była okazja, żeby zapytać, jak kierowcy podchodzą do zmiany regulacji pit stopów w Monako, czyli że będą dwa obowiązkowe pit stopy, czyli trzeba będzie dwa razy zmieniać opony na dwóch różnych mieszankach. Trzeba jechać, ale dwa pit stopy, czyli na trzech kompletach opon.
Lando Norris zdecydowanie na nie, bo uważa, że to jest sztuczne, że to jest no takie dorabianie ideologii do widowiska właśnie po to, żeby było bardziej widowiskowo, to znaczy sztuczne tworzenie show i to mu się nie podoba. Z kolei Lewis Hamilton bardzo zadowolony, na zadane pytanie odpowiedział, że proszę sobie spojrzeć, co mówiłem już od kilku lat, właśnie to było potrzebne w Monako i ja uważam, że to jest bardzo, bardzo dobra decyzja. Zdania kierowców zatem podzielone. Lewis Hamilton i Charles Leclerc specjalne takie mini konferencje przy tej willi Ferrari, czyli tam, gdzie urzędował cały zespół, nie przy garażu, tylko przy willi, czyli tam, gdzie mają jedzenie, tam, gdzie są odprawy z inżynierami, tam, gdzie dużo się dzieje również. Fred Vasseur też na takiej specjalnej konferencji. Miało to zupełnie inny klimat. Na początku ograniczenie w ogóle do jednej kamery, później się okazało, że kilka kamer jeszcze można było podpiąć. Niewielu też w sumie dziennikarzy, ale dzięki temu można było swobodnie porozmawiać, pytania się nie powtarzały, zupełnie inny rytm ma taka konferencja, bo kiedy dziennikarze przy okazji weekendów Formuły 1 stoją w tak zwanej zagrodzie, to już pewnie wiecie, czyli miejscu, gdzie można przeprowadzać wywiady, kierowcy przechodzą od jednej do drugiej kamery, no to często jest tak, że słyszą to samo pytanie. No nie wiem, jeżeli wydarzyło się coś na torze, no to co tam się stało, wydarzyło między tobą a kimś tam, albo jak oceniasz coś tam. I kierowca generalnie tą samą gadką odpowiada na te same pytania, no bo co ma robić, a z drugiej wszystkie telewizje potrzebują tego, no więc zadają podobne <laughs> pytania. No więc jeżeli chodzi o taką mini konferencję, to ma zdecydowanie lepszy rytm, bo te pytania się po prostu nie powtarzają. Fajnie było patrzeć na Lewisa w tym sensie, że naprawdę był super wyluzowany, uśmiechnięty, szczęśliwy. Widać, że biła od niego taka bardzo dobra energia. Bardzo dużo pracy jeszcze, opracowania tego wszystkiego, co trzeba dopracować, takich szczegółów dotyczących nazewnictwa, komunikacji. Riccardo Adami, inżynier wyścigowy, który był przecież wcześniej pracował z Carlosem Sainzem czy z Sebastianem Vettelem, muszą sobie doprecyzować takie różne rzeczy, łącznie z tym, jak mówić hammer time, czy to będzie po włosku, czy po angielsku, no to z Peterem Bonningtonem tutaj musi być trochę inaczej, więc muszą poszukać czego innego. Angela Cullen, obecna z Lewisem Hamiltonem, też pytano o to Lewis, zadzwonił do Angeli Cullen i zapytał, czy nie chciałaby do niego wrócić. Angela Cullen się zgodziła, chciała inaczej pokierować swoim życiem i to zrobiła, ale na prośbę Lewisa zgodziła się wrócić. I też był przeszczęśliwy z tego powodu Lewis, że ma obok siebie kogoś bliskiego, kogoś, komu może zaufać, kogoś, kto sprawia, że dobrze się czuje, pewniej, że wie, że może na kimś polegać, czego się spodziewać. Myślę, że to dla niego też jest niesamowicie ważne. Z samym samochodem walczył, nie udało się zrealizować całego planu tego na czwartkowe popołudnie, czyli symulacji całego wyścigu i takiego szybszego jakiegoś przejazdu. Część zespołów, na przykład Ferrari, wzięło ze sobą mieszankę C6, czyli takie najmiększe opony przygotowane na ten sezon przez Ferrari. Nikt z nich nie skorzystał, korzystali najczęściej oczywiście z C3, czyli tej pośredniej mieszanki, tak oznaczonej teraz. To będzie miękka mieszanka w Bahrajnie. Natomiast czasami z T4 korzystali w zespołach, no ale jakiegoś tam szaleństwa związanego z korzystaniem z tych różnych opon nie było. Co jeszcze dało się zauważyć? Super spokój bijący z Haasa i od Ayao Komatsu i Olego Bearmana i Estebana Ocona. To też widać po zachowaniu kierowców, jak to wygląda. No w Sauberze to już mówiłem, też Nico Hülkenberg bardzo narzekający na ten sztywny samochód, za sztywny. I oni mieli tam naprawdę dosyć dużo problemów. Uśmiechy w Alpine i dosyć dużo pewności siebie. I jeszcze jedna historia, którą chciałem jakoś zakończyć, bo aż mi się żal zrobiło tego Jacka Doohana. Wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja, że Franco Colapinto za gruby hajs, czyli za 20 milionów dolarów, tak się mówi, został wykupiony przez Alpine z Williamsa, no i po to został wykupiony, żeby grzać miejsce na ławce rezerwowych. Ale z drugiej strony jest Jack Doohan, który ma miejsce od początku sezonu i też rozpoczynanie pytań, tak jak było na tej gali w Londynie, o to, co z Franco Colapinto do Jacka Doohana, no ile razy może na ten sam temat odpowiadać i też co on ma biedny odpowiedzieć? No ma swój plan, chce go realizować, chce się spisać jak najlepiej i tyle. No i za każdym razem, jak miałby odpowiadać o tego Franco Colapinto, więc to było dosyć męczące. Oliver Oakes też uciął temat, czyli szef zespołu i ja też chciałbym go uciąć, bo to już naprawdę, to już przesada, nie ma sensu tego ciągnąć. Przypominam, że partnerem odcinka jest rankomat.pl, czyli największa porównywarka ubezpieczeń w Polsce. Zajrzyjcie tam sobie, zobaczcie, porównajcie, jak wygląda ubezpieczenie samochodu. Warto sobie porównać, przećwiczyłem to na własnej skórze i parę stówek naprawdę można zaoszczędzić. Zachęcam Was, jeśli tam zajrzycie, naprawdę. Skorzystajcie z możliwości zadzwonienia do agenta ubezpieczeniowego. Możecie tam to zrobić. On przez wszystko pokieruje, wszystko wytłumaczy, pomoże Wam. Nie jest tak, że musicie tylko wklepywać w internet. Naprawdę ci agenci są ogarnięci i we wszystkim Wam pomogą. Jeśli chcecie, skorzystajcie z linku w opisie tego odcinka, dostaniecie wtedy jeszcze 50 zł zwrotu, do czego Was zachęcam, jeśli ubezpieczycie samochód. To może teraz o inżynierze wyścigowym. Niels Wittich, jak pamiętacie, został zwolniony dosyć nagle w zeszłym sezonie. Wypowiedział się ostatnio dla jednej z niemieckich telewizji, chyba, no nieważne której, w każdym razie jednej z niemieckich telewizji i powiedział, że do dzisiaj nikt mu nie wytłumaczył, co było powodem jego zwolnienia, o co chodziło, dlaczego tak się stało. Rui Marques został wtedy inżynierem wyścigowym, natomiast już Mohamed Ben Sulayem zapowiedział, że w tym sezonie będzie kilku, że ma to być nieco inaczej zorganizowane, więc ja spodziewam się chaosu. Tym bardziej, że jeżeli chodzi o Rui Marquesa, no to wszyscy byli jakoś bardzo zadowoleni. Kierowcy naprawdę opowiedzieli się za nim. To może kwestia tego, że skoro <laughs> opowiedzieli się za nim, to chce zrobić Ben Sulayem kierowcom na złość. Nie wiem. Nie wiem, co za tym stoi, nie wiem, jaki jest pomysł. Rui Marques wcześniej zajmował się F2 i F3, radził sobie dobrze, w F1 też radzi sobie dobrze, dajmy mu szansę. Jak sobie dobrze radzi, jak wszyscy są zadowoleni, to czemu coś tutaj zmieniać? No ale może się zmienić w samej FIA, dlatego że pojawiły się informacje, że Partnerka, żona Toto Wolffa, Susie Wolff, ma kandydować na stanowisko prezydenta FIA, czyli ma być kontrkandydatem dla Mohameda Ben Sulayema. Oficjalnej informacji od Susie Wolff jeszcze nie poznaliśmy. Wydaje się, że to jest bardzo ciekawa historia. Damon Hill wsparł ją, powiedział, że to jest świetna kandydatura, świetny pomysł. Swoją drogą Damon Hill wypowiadał się ostatnio, że ma nadzieję, że jego współpraca z telewizją Sky nie skończyła się przez to, że krytykował Maxa Verstappena. Krytykował, bo uważał, że Max Verstappen zasłużył na krytykę. Wielokrotnie go też chwalił. No i nie wiadomo, czy to się ze sobą łączy, czy nie. W każdym razie będzie pracował jako ekspert, ale innej telewizji przy okazji weekendu w Australii. Wyraził też nadzieję, że chciałby jeszcze w życiu popracować i uważa, że ma dużo do zaoferowania i chciałby pracować w jakimś zespole, pomóc temu zespołowi, nie wiem, wspiąć się na wyższy poziom. Może Williams by przygarnął Damona Hilla, no to by była przecież przepiękna historia. No, że tak się stanie, właściwie, czemu nie? W Williamsie, słuchajcie, dzieje się bardzo dobrze. Patrzenie na Carlosa Sainza, Alexa Albona, jak oni się dobrze porozumiewają, jak gładko im poszły te testy w Williamsie, jak błysnęli tymi dobrymi czasami. Wiadomo, że pewnie było mniej paliwa i że mocniejsze tryby, ale tak czy inaczej, naprawdę super to wyglądało i muszę wam powiedzieć, że kibicuję temu Williamsowi. Od czasów, kiedy patrzyłem na ich upadek za czasów Claire Williams i to była bardzo smutna historia i cieszyłem się, że coś tam się zmienia, natomiast zdawałem sobie sprawę z tego, że sięgnęli dna i odbicie się od tego dna będzie bardzo, bardzo trudne. Zatrudnienie tam Jamesa Vowlesa było strzałem w dziesiątkę, systematycznie, powoli, ale konsekwentnie. Na tyle, na ile ich stać, stara się odbić ten zespół od dna i już mu to się udało. I jeśli potwierdzi się to na początku sezonu, co było w testach, że oni są gdzieś w gronie 5-6 najlepszych zespołów i z wyścigu na wyścig są w stanie walczyć o punkty, to dla nich to by była cudowna wiadomość i naprawdę szczerze, szczerze im tego życzę. Gdyby jeszcze Damon Hill dołączył do nich jako pewnego rodzaju doradca, nie wiem, no dajmy na to taki Niki Lauda Mercedesa, Damon Hill Williamsa. Fajna historia by to było, naprawdę super. Bardzo, bardzo kibicuję, żeby coś takiego się wydarzyło. Wracając do Susie Wolff, też uważam, żeby była dobrą kandydatką. Zastanawiam się natomiast, co będzie, jeśli Susie Wolff wygra wybory na prezydenta FIA, a Toto Wolff co, będzie dalej szefem Mercedesa? No to nie wiem, to już by chyba było dosyć trudne. Czy Toto Wolff wtedy będzie musiał zrezygnować, czy też nie? Jak oni zamierzają to rozegrać? No nie chce mi się wierzyć, żeby ktokolwiek do tego dopuścił.
żeby w małżeństwie był taki podział ról. Oczywiście obowiązuje ich tajemnica zawodowa, tak jak lekarzy czy prawników i też nie rozmawiają ze sobą o takich rzeczach. No ale przyznajcie, że byłoby to dosyć dziwne. No dobra, to jeszcze na koniec o Lewisie Hamiltonie, który powiedział, że może się ścigać do 50, że właściwie nic nie stoi na przeszkodzie, fizycznie czuje się dobrze, psychicznie <laughs> czuje się dobrze. Jest zachwycony tą sesją z koniem w magazynie Time, którą sam wymyślił, zaaranżował i świetnie wypadła. Czy może się ścigać do 50? Fernando Alonso pokazuje, że tam po przekroczeniu 40, no to jeszcze jest duży margines. No Lewis dopiero skończył 40, Fernando Alonso ma jeszcze więcej, w związku z tym dopóki się da i dopóki mają chęć, a niech się ścigają, mamy dzięki temu o czym mówić i dużo dzieje się w padoku Formuły 1. Czekam na wasze opinie, czekam na to, co sądzicie o testach w Bahrajnie, kto jest waszym faworytem. Nie wiem, możecie napisać pierwsze trzy zespoły i ostatnie na przykład, albo cokolwiek, co wam zapadło w pamięci po tych testach. Dajcie znać, czy Williams może być takim czarnym koniem tego sezonu, czy się ze mną zgadzacie, no i czy rzeczywiście Lewis Hamilton i Fernando Alonso będą chcieli jeszcze tyle lat się ścigać. Będzie mi miło, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał, klikniecie subskrybuj, będą się pokazywać powiadomienia dotyczące różnych akcji, na przykład live'ów. Tak, mieliśmy problem z tym live'em, słuchajcie, nie wiem, co się stało. No wszystko było dobrze zaprogramowane, nie działał dźwięk. Dźwięk wchodził do komputera, ale na YouTubie nie było go słychać, nie wchodził. I sprawdziłem wszystkie ustawienia dźwięku w komputerze, no po prostu coś się zadziało, więc trzeba było zakończyć tę transmisję, zacząć nową i wtedy już zadziałało. Ale mam nadzieję, że nabiorę w tym doświadczenia i czy wy chcielibyście, żeby jakieś live'y się częściej pojawiały? Też czekam na waszą opinię w tej sprawie. Nie wiem, jakieś krótkie live'y na przykład po wyścigach, czy to by było ok? Dajcie znać, bardzo was proszę, wracamy już do takiego zwykłego trybu poniedziałek, czwartek, bo dużo się dzieje i dużo się będzie działo, więc widujemy się już regularnie. Życzę wam miłego tygodnia, trzymajcie się i do zobaczenia. Partnerem w oku padoku jest rankomat.pl, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych.